Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku z serii Przebudzenie piąta rano. Wiem, że niektórzy z Was nie budzą się piątej, być może o szóstej albo o siódmej, ale dobrze jest rozpocząć dzień z Bożym Słowem, z tym, co mówi do nas Bóg, z tym, co robi w naszym życiu Bóg, wypełniając swoje umysły Jego światem, Jego królestwem. Tak więc zapraszam. To, co myślisz o sobie, jest bardzo ściśle związane z tym, co myślisz o Bogu, ponieważ im lepiej Boga poznajemy, tym lepiej też poznajemy to, jak On myśli o nas, jak On nas traktuje, jaką pozycję On nam daje w swoim królestwie, w tej przestrzeni, którą On tworzy i, i przez to nasze spojrzenie na siebie samych jest też uzdrawiane. Jeżeli myśleliśmy zbyt wiele o sobie, to, to Bóg nas, że tak powiem, troszeczkę usadzi, ostudzi nasze zapędy i pokaże w pewnym kontekście, kim jesteśmy, że nie jesteśmy wcale najważniejsi i że cały świat nie kręci się wokół nas, tylko jednak wokół Niego i że my mamy w tym wszystkim bardzo ważną pozycję, ale nie jesteśmy może tak ważni, jak nam się wydaje. Nie jesteśmy tacy ważniejsi niż inni ludzie. Jeżeli z kolei mamy zbyt niskie poczucie wartości, nie, nie rozumiemy, jak, jak wspaniałymi, doskonałymi, cudownymi ludźmi Bóg nas uczynił, to On z kolei podciągnie to poczucie wartości, pokazując nam, że w Jego planie nie ma pomyłek i że On, stwarzając nas, yy, obmyślił pewien plan, żeby ten plan został zrealizowany. Oczywiście przez grzech, przez nasze słabości, przez yy, jakieś uleganie diabłu czy kłamstwu. Ten jego plan został niestety trochę tutaj zniekształcony i pomieszany, ale On chce nas przywrócić, że tak powiem, do tej pozycji wyjściowej, którą przy, przy stworzeniu miał w swoim umyśle, tak żebyśmy właśnie odzwierciedlali Jego chwałę, Jego doskonałość, Jego dobroć. Tak więc bez względu na to, co myślimy o sobie, kiedy przychodzimy do Niego, spędzamy z Nim czas, poznajemy Jego lepiej, to również nasze spojrzenie na siebie samych jest uzdrawiane. I to jest zupełnie rewelacyjna, cudowna sprawa. Żaden psychoterapeuta, żaden mentor duchowy nie powie nam tyle, nie, nie wskaże nam tych słabych punktów, że tak powiem, w naszym charakterze, w naszym myśleniu, w naszym traktowaniu siebie, jak właśnie sam Bóg. Tak więc kiedy Jego poznajemy, poznajemy również lepiej siebie. Częścią, taką dosyć sporą częścią w mojej szkole Pasji i Wizji jest właśnie poznawanie Boga Żeby móc zrozumieć, kim ja jestem w Bogu i jaka jest moja część tutaj na tej ziemi do spełnienia, jaka jest moja działka, że tak powiem, do obrobienia. To poletko, które, które Bóg mi przekazał do, do pracy. Ponieważ kiedy to odkrywam, to ustawiam siebie we właściwym miejscu, tak, że mogę z Bogiem współpracować, Jego wola może się pełnić w moim życiu, przeze mnie również w życiu innych ludzi i wszyscy są szczęśliwi. I to wszystko zaczyna działać jak, jak w zegareczku. Jeżeli ktoś niewłaściwie rozumie Boga jako na przykład surowego, karzącego, takiego, u którego nie ma łaski, u którego trzeba być zawsze doskonałym, zawsze, wiecie, takie, tak być na ostatni guzik dopięte musi wszystko być, takiego perfekcjonistycznego Boga, to to będzie miało potem również skutek na to, jak ta osoba będzie traktowała siebie, jak będzie traktowała inne osoby. Czasami takie osoby potrafią być e, zupełnie bezduszne, okrutne względem siebie samych, stawiają sobie jakoś bardzo wysoko poprzeczkę, do której nigdy nie mogą dosięgnąć e, i, i czują się sfrustrowane, cały czas chodzą sfrustrowane w takim jakimś wewnętrznym spięciu i gniewie, co z kolei również przelewa się na zewnątrz, że ym, drażnią ich ludzie, którzy też nie są doskonali, którzy też nie, yy, nie wypełniają, że tak powiem, Bożych przykazań w stu procentach. No i taka osoba niesie ze sobą bardzo przykrego ducha, takiego ducha um, odrzucenia, y, raniącego, karzącego swoje otoczenie. Niedobrze jest być blisko takiej osoby, nie można się przy niej rozwijać. Dlatego dzisiaj, kochani, chciałabym, żebyśmy trochę pogłębili nasze spojrzenie na siebie samych, zrozumieli, kim jesteśmy, przez to, że zrozumiemy, kim jest Bóg i jaki jest Bóg. Poznawanie Jego jest najlepszą receptą na uzdrowienie naszego serca. I to jest ciekawe, bo to jest trochę inna kolejność niż wielu psychologów wskazuje, gdzie psycholodzy mówią: zrozum siebie, wniknij w swoje reakcje, rozłóż je na czynniki pierwsze, spisz je, zajmuj się nimi, tak, zajmuj się sobą po to, żeby móc doświadczyć uzdrowienia siebie. Kiedy czytamy Pismo Święte i widzimy ten Boży kierunek, to Bóg mówi: nie, zajmij się mną, zajmij się Bożym Królestwem, a ja będę uzdrawiał ciebie. Oczywiście to nie oznacza, że mamy być nieświadomi tego, co się w nas dzieje, ale uzdrowienie przychodzi nie przez zrozumienie, ale przez doświadczenie Boga. List do Rzymian, dwunasty rozdział i trzeci werset. Mówię bowiem przez łaskę, która jest mi dana, każdemu, kto jest wśród was, aby nie myślał o sobie więcej niż należy, Ale żeby myślał o sobie skromnie, stosownie do miary, jakiej Bóg każdemu udzielił. Może to się wydawać dosyć trudnym wersetem. Apostoł Paweł miał taki sposób bardzo elokwentny mówienia o pewnych kwestiach, więc czasami trzeba się przyjrzeć wersetowi w taki bardziej przyziemny sposób, bym powiedziała, tak go rozkładając na czynniki pierwsze, określając prostszymi wyrazami. Apostoł Paweł mówi tutaj, że każdemu z nas jest dana łaska. Łaska, czyli taka możliwość, umiejętność, łatwość. Bóg daje nam łaskę, czyli daje nam mm, umiejętność, tak, żebyśmy mogli rozpoznać coś, żebyśmy mogli coś zrobić. Każdemu z nas jest dana taka łaska, aby nie myślał o sobie więcej niż należy. Bo człowiek, który jest um, pyszny, zarozumiały, który myśli o sobie więcej, to niekoniecznie jest to osoba, która chodzi taka z dumnie podniesioną głową i jest bardzo pewna siebie. Czasami to są takie właśnie niedowartościowane osoby, które przez ten brak wartości wewnętrzny, który odczuwają, zaczynają nadawać sobie wartość jakimiś zewnętrznymi rzeczami, osiągnięciami, czy też jakimiś przedmiotami, które sobie kupują, czy pozycją w społeczeństwie, w pracy, gdziekolwiek, jakimś sukcesem ludzkim. Nadają sobie znaczenie po to, żeby nie czuć tego braku znaczenia, który od wewnątrz cały czas czują. Tak więc czasami takie osoby, które wydają się być takie skromne i takie, takie wycofane i takie zbalansowane, mogą wewnątrz być bardzo pyszne, bardzo niezdrowo, nadając sobie wartość, gardząc innymi ludźmi, gardząc innymi. I odwrotnie, osoba, która wydaje się być taka pewna siebie, niekoniecznie jest arogancka. Niekoniecznie jest arogancka, być może to jest jedynie jej styl bycia, a wewnątrz jest bardzo pokorną osobą. W każdym razie apostoł Paweł mówi, żebyśmy, że, że Bóg daje nam łaskę, czyli daje nam możliwość, daje nam tą umiejętność, abyśmy nie myśleli o sobie więcej, ale żeby każdy myślał o sobie skromnie. Skromnie to nie znaczy, że ja jestem beznadziejny, że się nie nadaję, że Bóg mnie nie użyje, że, że, jestem, że nie mam żadnych umiejętności. Skromnie to znaczy stosownie, odpowiednio, żebyśmy odpowiednio o sobie myśleli. Stosownie do miary, jakiej Bóg każdemu udzielił. Czyli Bóg każdemu z nas daje pewną przestrzeń do działania, do bycia, do, do życia. Daje nam pewne umiejętności. Każdemu z nas inne, ponieważ utworzył nas w inny sposób. Jeżeli komuś daje mniejsze pole działywania, to wcale nie znaczy, że ten wpływ będzie mniejszy, bo być może to pole jest mniejsze, ale jest głębsze.
Ktoś inny z kolei może jeździć po całym świecie i działać i po prostu jak popatrzysz na to, co on robi, no to jest bardzo imponujące, ale to może być jedynie jakieś takie sianie, które, yy, gdzie, gdzie on nie obserwuje jakiegoś wzrostu, tak? I nie widać bardzo efektów jego pracy. Robi wrażenie, kiedy popatrzysz, co on robi, ale, ale jeśli chodzi o głębokość jego oddziaływania, może być bardzo niewielka. I znowu to nie oznacza, że to jest coś gorszego niż ta wąska działka i głębsza działka, tak? Dlatego, że być może właśnie Bóg używa go w ten sposób, że ma szeroko, ale płytko, a ktoś inny potem przyjdzie i weźmie węższy ten obszar i zacznie kopać głębiej. I nie możemy tutaj się porównywać ani oceniać, ponieważ to Bóg każdemu z nas wyznaczył to poletko <laughs> właśnie stosownie do pewnej miary, którą włożył w nas. Są ludzie, którzy są na przykład bardzo odporni na stres, Bóg takimi ich uczynił i ci ludzie są w stanie robić rzeczy, które innym nie mieszczą się w głowie, ponieważ oni już dawno by zginęli w tym miejscu, ponieważ ich system nerwowy, emocjonalny, postrzeganie świata, radzenie sobie właśnie ze stresem, z różnymi napięciami jest tak, tak delikatny, że tak powiem, są, są tak w tym delikatni, że oni na tej pozycji, w tym miejscu, co tamten człowiek, dawno by zginęli. Nie byliby w stanie wytrzymać. Tak więc Bóg każdemu z nas daje pewną miarę, pewną um, miarę łaski, pewną, pewien obszar oddziaływania i teraz ważne jest, żebyśmy się nie porównywali, nie pragnęli czegoś, co nie jest dla nas, żebyśmy rozpoznali, co to jest za poletko i jak głęboko mam w niego tutaj wchodzić. Um, nie ma lepszych i gorszych rzeczy. Najgorszą rzeczą, jaką można zrobić, to nie rozpoznać tego i nie współpracować z Bogiem i robić coś, co w ogóle jest poza, poza łaską, poza tym obszarem wyznaczonym przez Boga. Po to, żeby robić wrażenie na sobie albo na innych ludziach. Tak więc Bóg daje nam pewną miarę łaski, daje nam pewien obszar oddziaływania i, i w tym wszystkim, kiedy poznajemy Boży plan, zamysł względem siebie samych, odkrywamy pewną wolność, zaczynamy właściwie o sobie myśleć, zaczynamy właściwie myśleć o innych ludziach, czyli z szacunkiem. Zaczynamy rozumieć, że te wszystkie różne, różnorodne dary łaski i, i, i obszary działania Boga w innych ludziach są równie cenne jak ten mój. Nie ma lepszych, nie ma gorszych. Każdy ma swoją działkę i posłuszeństwo jest Jedyną, najważniejszą reakcją, jaka powinna z naszej strony wypływać, czyli nie ocena, czy jest to duże, czy to jest małe, czy to jest ważne, czy to nie jest ważne, tylko bycie posłusznym Bogu. Jakby według tego Bóg będzie sądził, wierzę, każdego z nas. Okej, Panie Boże, yy, dzisiaj przychodzimy do Ciebie, wierząc, że Ty mówisz yy, same dobre słowa o nas i Ty chcesz postawić nas w tym miejscu wpływu i oddziaływania, który żeś dla nas wyznaczył, dla każdego z nas inny. Chcemy Ci podziękować za to. Chcemy Ci podziękować, że stworzyłeś nas takim zamysłem, by nas używać, by używać nas dla zmiany tego świata również. Stworzyłeś nas z zamysłem, żebyśmy byli blisko Ciebie, żeby nasze serca były skupione na Tobie. Dziękujemy Ci za, za Twoje błogosławieństwo. I chcemy o sobie myśleć tak, jak Ty myślisz o nas. Wiedząc, że Twoja miara, twoja, Twój system wartości jest najlepszy na świecie. Nie można popaść ani w pychę, ani w przygnębienie, patrząc na siebie samych Twoimi oczami. Chcemy poznawać Ciebie, chcemy poznawać swoje powołanie, ten kierunek, który nam wyznaczasz. Chcemy pogodzić się z tym obszarem wpływu, który Ty nam dajesz. Bez względu na to, czy jest dla nas zbyt duży, czy wydaje nam się zbyt mały, ponieważ nasze spojrzenie nadal jeszcze prawdopodobnie nie jest uzdrowione całkowicie i nie umiemy docenić, nie umiemy zobaczyć tego wszystkiego w taki sposób, jak Ty widzisz. Chcemy uniżyć się dzisiaj przed Tobą i z posłuszeństwem wejść w to miejsce, do którego nas posyłasz. Dziękujemy Ci, że każdemu z nas zlecasz pewne zadanie, że każdy z nas jest ważny w Twoim królestwie. Nie tylko, żeby być, chociaż to jest najważniejsza nasza funkcja, żeby być, żeby istnieć dla chwały Twojego majestatu, żeby być w relacji z Tobą, ale również, żeby działać tak, jak Ty działasz, ponieważ Ty działasz nieustannie i też nas powołujesz do działania. I w tym działaniu, w tym ruchu, w który nas wprawiasz, jest tak wiele radości, tak wiele się dzieje, tak wiele jest przygody, doświadczania nowych rzeczy. To jest fascynujące. Dziękujemy Ci za to. Chwała, chwalimy Twoje imię teraz w imieniu Jezusa. Amen. Amen. Kochani, ciekawi mnie, czy Wy um, umiecie rozpoznać, do czego Bóg Was teraz posyła. Może nie w ogóle życiowo, yy, ale może teraz. Jaka jest ta Wasza działka, ten Wasz ogródek do wypielenia? <laughs> Co macie robić? Proszę, podziel się w komentarzu, czy to odkryłeś już, czy nie odkryłeś, czy masz z tym problemy. Być może odkryłeś, ale masz problem z posłuszeństwem, z akceptowaniem, z zrobieniem tego, co Bóg Ci już pokazał. Być może w ogóle nie masz pojęcia, co to jest. Proszę, napisz. Chciałabym, żebyśmy mieli kontakt. Chciałabym wiedzieć, co dzieje się w Twoim życiu, w Twoim sercu. I błogosławię Ciebie. Do zobaczenia jutro z Panem Bogiem.